Kolejny przykład, który rozwiążemy metodą przeciwnych współczynników, jest następujący. Najpierw oczywiście musimy mm, przekształcić, tak, te równania, żeby no, coś tu było widać. Znowu mamy ułamki, tak jak poprzednio. Mamy mianownik pięć i trzy, więc obie strony równania musimy przemnożyć przez najmniejszą wspólną wielokrotność tych liczb, czyli przez piętnaście. Możemy to zapisać jako po prostu piętnaście lub jako takie pięć razy trzy. To też nie jest e, wcale głupie, bo wtedy widzimy, tu mam mianownik pięć, wymnożę przez to pięć, czyli górę licznik będę wymnażała przez trzy. Natomiast tu mam mianownik trzy, to trzy też zniknie, więc ten cały licznik, ten ułamek będziemy mnożyć przez pięć. Należy pamiętać przy liczbach, przy których nie mamy ułamków, czyli tą minus x i jedynkę, tu mamy zapisane pięć razy trzy w takim przykładzie, będziemy wymnażać przez pięć razy trzy, czyli przez piętnaście. Możemy zapisać tak lub tak, jest to zupełnie dowolne. W drugim równaniu mamy co? jedną trzecią, czyli mianownik trzy i mianownik dwa, trzy i dwa, najmniejsza wspólna wielokrotność to sześć. I znowu możemy zapisać albo razy sześć, albo trzy razy dwa. To już zależy od nas. Dobra. trzy x minus dwa y piątych, jeśli wymnożymy przez piętnaście, to tak naprawdę te piątki właśnie nam się skrócą, zostanie tylko trójka, więc cały licznik będziemy wymnażać przez trzy. Warto wprowadzić nawias, żeby robić stopniowo, no żeby się nie pomylić, tak? Czyli przez trzy będziemy wymnażali co? Licznik naszego ułamka, czyli trzy x minus dwa y. Teraz dalej mamy minus x i to musimy już wymnożyć przez piętnaście, więc będzie minus piętnaście x równa się. Ułamek po prawej stronie. Ma mianownik trzy, my wymnażamy przez piętnaście, więc trójki nam się skrócą i cały licznik będziemy wymnażać przez pięć, czyli mamy pięć razy w nawiasie trzy y minus pięć x, no i żebyśmy nie zapomnieli, na koniec mamy jeden, wymnażamy to przez piętnaście, czyli mamy plus piętnaście. Drugie równanie. Trójka z szóstką nam się skróci, tak, zostanie nam dwójka, czyli tutaj przez dwa wymnażamy to, co było w nawiasie, czyli dwa x minus trzy y. Znowu tą piątkę wymnażamy już przez sześć, czyli pięć razy sześć to trzydzieści, równa się. Tutaj mianownik dwa skróci nam się, zostanie trzy, czyli cały licznik będziemy wymnażać przez trzy, czyli trzy razy cztery x minus trzy y i na końcu dodać y razy sześć, czyli sześć y.
Musimy co? Przemnożyć nawiasy, uporządkować niewiadome na lewą stronę, liczbę na prawą i będziemy dalej wykorzystywać metodę przeciwnych współczynników. Mamy trzy razy nawias, czyli wymnażamy każde wyrażenie w nawiasie. trzy razy trzy x to będzie dziewięć x, trzy razy minus dwa y to będzie minus sześć y, minus piętnaście x przepisujemy, równa się prawa strona. pięć razy trzy y to piętnaście y, pięć razy minus pięć x to będzie minus dwadzieścia pięć x i jeszcze mamy plus piętnaście. Drugie równanie, dwa wymnażamy przez każde wyrażenie w nawiasie, czyli dwa razy dwa x to jest cztery x, dwa razy minus trzy y to jest minus sześć y, dodać trzydzieści, równa się trzy razy cztery x to będzie dwanaście x, trzy razy minus trzy y to minus dziewięć y i tu jeszcze na końcu plus sześć y. Teraz przenieśmy wszystkie x i y na lewą stronę i wszystko uporządkujemy. Napiszmy x obok x'ów. W ogóle, jeśli przeprowadzamy redukcję wyrazów podobnych, to bardzo dobrze jest podkreślać liczby przy tej samej zmiennej łącznie z, ze znakiem. Czyli no jak jest liczba dodatnia, to tu plusa nie ma, ale ważne jest to, żebyśmy też podkreślali tam, gdzie jest minus, żebyśmy o tym minusie pamiętali, bo czasem jak się później szybko robi redukcję, to czasem z minusów robią się plusy. Więc jeśli podkreślimy ewidentnie ze znakiem, to bardziej zwrócimy uwagę na to, jaki tu rzeczywiście znak jest. Czyli mam dziewięć x, jeszcze minus piętnaście x. To jest wszystkie x z lewej strony, natomiast po prawej stronie mam jeszcze minus dwadzieścia pięć x. Jeśli to będę chciała przenieść na lewą stronę znaku równa się, muszę pamiętać o zmianie znaku na przeciwny, czyli tu jest minus dwadzieścia pięć x, natomiast po lewej stronie to będzie plus dwadzieścia pięć x. Mam wszystkie x-y. Teraz y. Po tej stronie jest minus sześć y, natomiast po prawej stronie jest piętnaście y. Jeśli będę chciała je przenieść na lewą stronę znaku równa się, muszę również pamiętać o zamianie liczby na przeciwną, czyli będzie tu minus piętnaście y i równa się piętnaście, tak? To zostaje nam po prawej stronie. Teraz podobnie z drugim równaniem. W drugim równaniu mam tu x, cztery x, no i po drugiej stronie jeszcze mam dwanaście x. Czyli to cztery x z lewej strony zostaje, te dwanaście x z prawej strony przenosimy na lewą z zmienionym znakiem, będzie więc minus dwanaście x. No i teraz tu jest minus sześć y, Po prawej stronie jest minus dziewięć y, więc jeśli przeniesiemy na lewo, to zmieniamy znak, będzie plus dziewięć y. I jeszcze mamy plus sześć y, czyli po lewej stronie zmiana znaku na przeciwny, minus sześć y równa się. Teraz tu mamy liczbę plus trzydzieści, ją przenosimy z kolei na prawą stronę, też zmieniamy znak, będziemy więc mieć minus trzydzieści. No to teraz musimy przeprowadzić tą redukcję wyrazów podobnych. Mamy dziewięć x minus piętnaście x i plus jeszcze dwadzieścia pięć x, to razem otrzymamy dziewiętnaście x. Teraz y. Tu mam minus sześć y i jeszcze minus piętnaście y. Razem mamy aż minus dwadzieścia jeden y. Już w tym przykładzie mamy trochę większe liczby, tak? Nie zawsze wygodne, czasem trzeba przemnażać przez większe liczby, ale może nam się uda zrobić. Zobaczymy. Na dole cztery x minus dwanaście x to będzie minus osiem x, następnie minus sześć y plus dziewięć y i jeszcze minus sześć kolejnych y. Mamy razem minus trzy y równa się minus trzydzieści. No i teraz co my tu zrobimy? Gdybyśmy chcieli wybrać liczby przeciwne przy x-ach, no mielibyśmy duże liczby, bo tu dziewiętnaście i osiem musielibyśmy przemnażać przez dziewiętnaście i przez osiem. Łatwiej będzie nam tu. Bo dwadzieścia jeden to jest trzy razy siedem, tylko tu mamy minus i tu mamy minus, więc w jednym równaniu musimy przemnożyć przez liczbę ujemną, bo te liczby muszą być przeciwne. Czyli jeśli to liczbowo musimy przez siedem przemnożyć, żeby było dwadzieścia jeden, no to jeszcze tu zrobimy przez minus siedem, żeby dodatkowo zmienić znak. Pierwsze równanie więc przepiszemy. Drugie. Każde wyrażenie mnożymy przez minus siedem, czyli minus osiem x razy minus siedem, minus razy minus daje plus, tu będzie pięćdziesiąt sześć x. Minus trzy y razy minus siedem to będzie plus dwadzieścia jeden y, zaś minus trzydzieści razy minus siedem, znowu minus razy minus daje plus, to będzie dwieście dziesięć. Dodajemy teraz to stronami. Minus dwadzieścia jeden y plus dwadzieścia jeden y daje zero, to więc nam się anuluje. Dodajemy dziewiętnaście x, dodać pięćdziesiąt sześć x. Otrzymujemy siedemdziesiąt pięć x równa się piętnaście plus dwieście dziesięć to dwieście dwadzieścia pięć. Powstałe równanie, musimy z tego wyliczyć x, dzielimy więc obustronnie przez siedemdziesiąt pięć. I tu x wyjdzie trzy.
Teraz musimy to nasze nowe proste równanie dołączyć do któregoś z naszych równań. Musimy wyliczyć y, więc myślę, że to będzie przyjemniejsze mimo wszystko <laughs> do obliczeń. Z tym, że mm, zróbmy tak. Tu mamy same minusy. Weźmy te minus trzy y, przenieśmy na prawą stronę. Będziemy wtedy mieć plus trzy y, a to minus trzydzieści przenieśmy na tą stronę, będzie plus trzydzieści. Tylko żeby sobie usprawnić, zrobimy tak jakby w głowie, ale zamienimy stronami i tak zapiszemy y po lewej stronie, czyli tak naprawdę minus trzy y ja przerzucam na prawą stronę, dostaję trzy y, ale żeby było szybciej, to od razu odwrócę stronami i z prawą stronę zamienię z lewą. A po lewej było minus osiem iks i na lewą tak naprawdę przenoszę minus trzydzieści ze zmienionym znakiem, więc jest plus trzydzieści, tylko ja już to sobie zamieniłam stronami w głowie, tak? Lewą zmieniłam z prawą. My chcemy co obliczyć? Chcemy obliczyć y. W miejsce x podstawiamy naszą obliczoną przed chwilą wartość. Mamy więc x równa się trzy, a nasze trzy y równa się minus osiem razy nasz x równe trzy, czyli minus osiem razy trzy to jest minus dwadzieścia cztery i jeszcze plus trzydzieści. Otrzymujemy x równa się trzy, a nasze trzy y równa się minus dwadzieścia cztery plus trzydzieści to będzie sześć. Musimy jeszcze tylko podzielić na trzy. Otrzymujemy x równa się trzy, y równa się sześć podzielić na trzy, czyli dwa. I to jest nasza odpowiedź w takiej formie, bądź jako punkt spełniający ten układ równań o współrzędnych trzy, dwa.